Cześć, trader, cześć traderzy i traderki, z tej strony Chris z B T F D T V. Zapraszam do cotygodniowej analizy indeksów Bitcoina i Forexa. Jeżeli chodzi o serwer, to do piętnastego listopada trwa intensive z Jimem Daltonem. Przypominam, że jest to ostatni intensive Jima w jego karierze, a więc jesteśmy świadkami tutaj historii. Oprócz tego trwają konkursy razem z firmami prop tradingowymi, można się zmierzyć, a także transmisje Larry'ego Williamsa spotkań rodzinnych. Jeżeli chodzi o tytuł dzisiejszego odcinka, to efekt Trumpa. Jak widać, Trump wygrywa trzysta dwanaście do dwieście dwadzieścia sześć, gdzie sondaże dawały przewagę Kamali Harris, a tutaj niespodzianka, miażdżąca przewaga Trumpa. No już słyszymy o efektach. Pierwszym efektem to są oczywiście wzrosty na, na giełdzie i na Bitcoinie, ale też są inne tutaj na Salon dwadzieścia cztery, na przykład, że rozpadła się koalicja rządowa w Niemczech i będą nowe wybory w Niemczech. W Polsce też rozchorował się taktownie Donald Tusk i kto wie, czy nie będziemy mieć nowych wyborów, bo generalnie rzecz biorąc, no, rządząca w Polsce ekipa za bardzo nie dogad-, nie dogadywała się wcześniej z Trumpem. Przejdźmy teraz do kalendarza ekonomicznego na przyszły tydzień. Zobaczmy, czy się będzie działo jeszcze więcej. W poniedziałek w, w Polsce i w Stanach Zjednoczonych jest dzień wolny. W środę o czternastej trzydzieści bazowy wskaźnik C P I, czyli Consumer Price Index, bardzo waż-, ważny wskaźnik. W czwartek jest publikacja o czternastej trzydzieści wskaźnika inflacyjnego dla przemysłu P P I. O godzinie siedemnastej zapasy ropy naftowej, o dwudziestej pierwszej przemówienie prezesa F E D Jeroma Powella. Piątek, piętnastego listopada, bazowa sprzedaż detaliczna w Stanach Zjednoczonych. Zobaczymy, jaki jest konsument silny. Przejdźmy teraz do wykresów. Pamiętajcie, że jest to film edukacyjny, a nie rekomendacja finansowa.
W zeszłym tygodniu zastanawialiśmy się nad tym, czy rynki wystrzelą na, na wieść o wyborze nowego prezydenta i faktycznie na większości rynków giełdowych i, i na kryptowalutach tak się stało, dlatego że Donald Trump i Elon Musk, który jest w jego ekipie, są mocnymi zwolennikami kryptowalut, dlatego no, Bitcoin doszedł dzisiaj już do osiemdziesięciu tysięcy. Co dalej z Bitcoinem? Jak daleko może zajść? Tak naprawdę tego nie wie nikt. Myślę, że należy po prostu monitorować za kontynuacją ten osiemdziesiąt tysięcy to był na pewno taki, taki cel minimum. Tutaj zrobiłem sobie rozciągnięcie Fibonacciego. To sześćdziesiąt jeden przecinek osiem mamy na osiemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści siedem, a siedemdziesiąt osiem i sześć osiemdziesiąt dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć. Zupełnie bym się nie zdziwił, gdyby tutaj właśnie ten, to wybicie tutaj zrobiły, zrobiło swój podwójny zasięg. To z, z dniu, z dniu po, wyboru, po wyborach, czy, czy też w dniu o, ogłoszeniu wyników pierwszych szóstego listopada. Całkiem prawdopodobne, że tutaj te siedemdziesiąt osiem i sześć. No, trzeba obserwować, ciężko wychodzić, prawda, w trakcie, w trakcie ruchu, na mniejszych time frame, time frame'ach możemy zobaczyć, jak to wygląda. No w tej chwili tutaj wsparcie jest na siedemdziesiąt dziewięć trzysta szesnaście na godzinówce. No i oporem oczywiście jest all time high w tej chwili na osiemdziesiąt tysięcy dwieście dwa. Może tutaj niżej bym przeniósł opór, tak żeby, prawda, jak najwięcej punktów zawierał w sobie. Czyli wsparcie siedemdziesiąt dziewięć trzysta szesnaście, opór osiemdziesiąt zero czterdzieści trzy. Ewakuowałbym się poniżej siedemdziesiąt osiem tysięcy siedemset dwadzieścia jeden, bo to by mogło oznaczać właśnie już korektę tutaj tego całego wybicia do poziomu gdzieś siedemdziesiąt siedem tysięcy, może nawet trochę niżej.
Przejdźmy teraz do złota, bo złoto jest jedyną ofiarą, może nie jedyną, ale na pewno taką najbardziej jaskrawą ofiarą wyborów Trumpa. No, no, mocne spadki z szóstego listopada. No jest to pokłosie tego, że no tutaj spodziewa się, czy rynki się spodziewają, że, że, że Trump tu pozałatwia wszystkie sprawy, wszystkie wojny, ugasi. No trochę jak z kapitanem Żbikiem z piosenki Big Cyc. No myślę, że to jest trochę na wyrost. Jeżeli chodzi o, o złoto, no to jesteśmy tutaj teraz gdzieś pomiędzy tym high, high volume nodem a tym. Tutaj widać, że jak w zegarku te wszystkie, w ogóle głowa z, z ramionami, tak, tu lewe ramię, głowa, prawe ramię. Tu spadek mamy dosyć silny, moim zdaniem, no tutaj znowu opór, prawda, więc nie robimy wyższego, wyższego szczytu, nawet tutaj można na niższym time frame'ie, przejdźmy na, na niższy time frame, na jednogodzinówkę powiedzmy, to będzie za, no, o, tu świetnie widać na jednogodzinówce, że tutaj jest szczyt, nawet tutaj tak nie, dom, nie domknęliśmy tutaj tej dobrze tego spadku. Tutaj jest, no nie, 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 od dołu nie skorygowaliśmy tutaj tego, tego spadku. Dobra, jednogodzinówkę z powrotem, dajcie mi. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tu ten poziom dwa tysiące siedemset dwadzieścia dziewięć, on tutaj po tych spadkach, on po, powinien tu zostać zretestowany, a nawet nie doszedł, nie? I mamy tutaj niższy dołek, nie? Więc wsparcie mamy na dwadzieścia sześć, osiem, dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem. No jak to puści, no to następne jest dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dwa i dwa tysiące sześćset czterdzieści trzy. Tak to wygląda, że tutaj kierunkiem jest jednak drugi brzeg tego, tego profilu wolumenowego tu Nawet na dwa tysiące sześćset trzydzieści, dwa tysiące sześćset nawet tutaj bym, bym widział możliwość korekty. Oczywiście tutaj są po drodze przystanki te wszystkie, które tu wam pokazuję, ale no moim zdaniem złoto weszło w trend spadkowy. No powinny być jakieś podbitki, bo złoto kocha święta, ale to mogą być, prawda, krótkoterminowe. Jesteśmy w takim okresie, w którym złoto generalnie powinno, powinno rosnąć, no ale oczekiwania są raczej takie, że Trump naprawi wszelkie zło tego świata. No i barbarzyński relikt przeszłości nie będzie już nikomu potrzebny. Nasdaq. Nasdaq na wykresie jednodniowym. Lekkie nadbicie A T H. Oczywiście wsparciem jest tutaj dwadzieścia jeden dwieście czternaście. Ciężko tu wyznaczyć cel na A T H, ale generalnie to, to Nasdaq jest najsłabszym z indeksów. No i tu bym gdzieś oczekiwał dwadzieścia jeden tysięcy trzysta dziesięć, to jest sześćdziesiąt jeden i osiem. No, dwadzieścia jeden tysięcy trzysta, coś takiego powinien dojść. Może dolecimy do dwadzieścia jeden pięćset. Trzeba pamiętać, że takie właśnie celami przy wybiciach z, z all time high są zazwyczaj właśnie takie, takie duże liczby, bo, no bo ludzie sobie tak targety ustawiają, no i tam następuje sprzedaż. Jeżeli chodzi o spadki, no to poniżej dwadzieścia jeden sto dwadzieścia, czyli wrześniowego szczytu, byłbym ostrożny, bo wtedy może spaść z powrotem do dwudziestu jeden tysięcy. Dow Jones wydaje się być najsilniejszym, no to ta reakcja na szóstego listopada najsilniejsza. Tutaj ile tutaj jest tych, tych punktów? Od czterdziestu dwóch do czterdziestu tysięcy trzysta punktów w jeden dzień. No proszę, piękny trade.
I tak dokąd mógłby dojść? Wsparcie na pewno na czterdzieści trzy osiemset sześćdziesiąt pięć, jeżeli nie wytrzyma, to czterdzieści trzy pięćset dziewięćdziesiąt dwa, czyli tutaj stąd, dotąd i dotąd. A wzrosty, no to tutaj nawet skala się kończy, ale czterdzieści cztery sześćset czterdzieści jeden, czterdzieści cztery i pół myślę, że to jest, to jest możliwy zakres, do którego doleci Dow Jones. Po drodze, po drodze mamy jeszcze, przecież właściwie tutaj jest już, te zasięgi zostały zrobione, siedemdziesiąt osiem i sześć, więc ja bym powiedział, że czterdzieści cztery i pół po takim wybiciu może zrobić, ale no wystrzał jest naprawdę ogromny i tu by się należała korekta chociaż do tego czterdzieści trzy pięćset dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj można próbować coś wchodzić po tym wystrzale, prawda? S P pięćset, no S P pięćset, no jedno interwałuje codziennie, prawda? Od piątego, szóstego, siódmego, ósmego, całe cztery zielone świece. No celem sześć sto myślę, sześć tysięcy sto, na, pamiętajcie, na kontraktach terminowych E-mini Futures od C M E. Poniżej sześciu tysięcy trzeba się zakładać z, z korektą do pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt siedem, a nawet do pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści. Euro U S D. No euro U S D początkowo mocny spadek euro. Tu mamy zatrzymanie i wygląda na to, że tutaj niższy dołek już ósmego listopada w piątek nie został zrobiony. Oczywiście to może być kontynuacja jeszcze w poniedziałek i gdzieś tutaj w te jeden zero sześćdziesiąt pięć okolice może spaść, ale jesteśmy na linii trendu. Stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych w zeszłym tygodniu spadły na przywitanie nowego króla. Opór jest na pewno na jeden zero dziewięć, tutaj widać to jak na dłoni. Czy euro będzie dalej spadało? No zobaczymy.
Euro P L N. Zobaczymy, jak, wy-, jak wygląda. Tu mi się wydaje, że jest jasna sytuacja, że opór na cztery trzydzieści siedem, cztery trzydzieści osiem, tutaj to, e, zostały odrzucone te ceny i, i, i mocny spadek poniżej cztery trzydzieści trzy. Tu bym oczekiwał retestu do tego cztery trzydzieści trzy, no i dalszych s-, spadków do cztery dwadzieścia pięć. Nie? Tutaj, e, w, w jakimś tam, e, średnim te horyzoncie czasowym. No tutaj nie wiem, czy to w walutach to nie będzie widać pewnie, ale o, tu widać profil wolumenowy, że tutaj teraz jesteśmy na punkcie kontrolnym, więc tu pewnie będzie jakieś tam szatkowanie, spadki, wzrosty, ale on tutaj w końcu zejdzie poniżej tutaj tych dołeczków wszystkich i weźmie jakieś tam stopy i może odjedzie do góry. Chociaż tych dotknięć to już trochę jest i niewykluczone, że, że pogłębią się spadki. Ale to jeszcze zdążę zrobić kolejną analizę. U S D P L N. No tutaj też wystrzał do tego cztery zero dziewięć, czyli tutaj do tych poziomów, tych, tych szczytów nie dotarło. Na drugi dzień spory spadek, znowu, znowu wzrost do cztery zero trzy. No więc tutaj losy się jeszcze ważą. Mnie się wydaje, że jednak siły rynkowe są prospadkowe, jeżeli chodzi o U S D P L N, dlatego że w Polsce utrzymywane są cały czas wysokie stopy procentowe, a w Stanach Zjednoczonych już seria cięć stóp procentowych i oczekiwałbym tu, że jednak, y, dolary zaczną płynąć, y, do Polski, gdzie, y, są płacone po prostu wyższe odsetki. Jeszcze na koniec, jako ciekawostka C H F P L N, tutaj też kru-, trójkąt zwężający się, y, opór na cztery sześćdziesiąt trzy, wybicie dołem. Mm, tu jest dosyć, dosyć mało miejsca, więc no, może doczekamy się, że tutaj wybijemy się do tego tr-, z tego trójkąta i, i mm, frank szwajcarski po spadnie do cztery trzydzieści siedem.
Ku zadowoleniu wszystkich frankowiczów. To wszystko z mojej strony. Jeżeli się podobało, to poproszę łapkę w górę i subskrypcję. Zachęcam do zadawania pytań i komentarzy w opisie. Dzięki i do zo. Cześć.